Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się kolejnego dnia z Chiang Rai. Dzisiaj jesteśmy... O, muszę iść tam przez bramkę. Dzisiaj jesteśmy pod Białą Świątynią. Musicie kupić bilet, jeśli chcecie ją odwiedzić. Bilet kosztuje sto batów za jedną osobę. To jest jakieś ponad y, około jedenastu złotych. Świątynia jest cała biała. sto?
Zobacz, Maciusia, chodź, idziemy.
Mamy tikety.
Idziemy.
I idziemy. Idziemy wam pokazać, co tu jest. Ludzi jest coraz więcej, a i tak przyjechałyśmy o godzinie ósmej pięćdziesiąt sześć.
Ja już jest... Ja jestem oczarowana już i tak.
Oczywiście wiadomo, trzeba mieć zakryte ramiona, zakryte kolana, inaczej nie wejdziemy. Przeszłyśmy.
Ogromnie piękne wrażenie. To jest coś, coś niesamowitego zobaczyć to na, na żywo. Wszyscy robią zdjęcia i jest cały czas jakaś przerwa. Przechadzają się księżniczki po labiryncie.
Wchodzisz na sekundę do świątyni, dostajesz plastikową torbę i po trzech minutach musisz ją już zutylizować, a ja ją zostawię, bo będzie wielokrotnego użytku. Justinka zakłada buty.
Musimy powiedzieć, że w środku nie można było robić zdjęć ani nic takiego, ale jak mam porównać do niebieskiej świątyni, to niebieska była imponująca, a ta bardzo skromna nawet miała drewniany sufit, po prostu drewniane deski.
Może to chodzi o kontrast, że z zewnątrz wygląda imponująco, a w środku jest skromnie. Cholera wie.
Z ciekawostek, niebieska świątynia, którą widzieliście w poprzednim vlogu, to jest świątynia zaprojektowana przez ucznia architekta, który projektował tę świątynię. Więc ta niebieska powstała później niż ta biała. I powiem szczerze, że z zewnątrz biała jest dużo bardziej imponująca. Jest niesamowita, wydaje się po prostu surrealistyczna. Natomiast niebieska w środku jest przepiękna, ma tyle detali, pokryty malowidłami sufit, ściany. Tutaj było dużo bardziej skromnie i właśnie absolutny zakaz robienia zdjęć i nagrywania czegokolwiek.
Bardzo dużo osób tutaj pracuje nad utrzymaniem całego obiektu. Jest mnóstwo osób. Widziałyśmy panie, które kleiły kryształki, które poodpadały, te srebrne. Więc świetna sprawa móc powiedzieć, że pracuje się przy Białej Świątyni i klei kryształki. To jest artysta, który zaprojektował całą tą... To były tajskie kostiumy na wynajęcie. Jest tutaj jakaś grupa dzieci ubranych tak samo. O, ticket. O właśnie. Ogólnie wstęp do parku jest chyba darmowy. Przynajmniej wjechałyśmy do niego bez problemu. A tutaj jest... Tu są bilety, a o widzisz, trzysta batów za zjechanie ziplinem. W każdym razie my wjechałyśmy za darmo. Odległości są ogromne, więc będziemy sobie po prostu podjeżdżać i patrzeć, co tutaj jest. Ale park jest bardzo piękny, ogromny, bardzo zadbany. Wiemy tyle, że można tutaj wynająć rower, można wynająć rower elektryczny em, i różne jakieś takie aktywności tutaj są. Wynajęcie rowera, dla przykładu, kosztuje dwieście batów na półtora godziny, co nam daje między dwadzieścia a dwadzieścia pięć złotych za półtora godziny. I można się tym rowerem przemieszczać, bo park jest naprawdę rozległy, ale nie bierzemy rowerów, bo my po coś zapłaciłyśmy sześćset pięćdziesiąt batów za skuter na trzy dni i szkoda nam jest po prostu kasy jeszcze, żeby wynajmować teraz rower. Więc na razie ograniczymy się do skutera. Trochę nim może pojeździmy, zobaczymy, jak ten park tutaj wygląda.
Jest takie mini zoo, ale tam kosztuje wstęp sto pięćdziesiąt batów.
O.
Ale są zebry, żyrafa, a może nawet kilka jakieś takie bawoły, świnki morskie.
Ale tu jest pięknie, nie dam rady. <laughs> Mm, pyszna herbata. Tajska herbata z kokosem. Przepyszna. Czuć w niej i czarną, pyszną herbatę i kokosa. Bardzo ciekawy smak. Mm. A to z tego, z tego, co się domyślamy, to jest plantacja herbaty. Ktoś tam pracuje nawet na tej plantacji.
Się ujawnić, a tylko mówi. Tak. Siedzimy teraz na plantacji herbaty i moja żona powie wam parę słów na ten temat.
Na ten temat. W parku, w którym jesteśmy, jest ogromna plantacja herbaty, która jest również ogromną atrakcją ekoturystyczną w regionie. Działa od ponad czterdziestu lat i produkuje wysokiej jakości herbatę. Ręcznie zbierane liście uprawiane są na wysokości ponad tysiąca metrów.
Oh wow.
Plantacja tutaj herbaty zajmuje około siedem procent powierzchni całego parku. Zbiory herbaty często odbywają się od listopada do lutego, kiedy są odpowiednie warunki klimatyczne, czyli idealnie tutaj przyjechałyśmy.
Czyli pora sucha.
Pora sucha, tak.
Wiecie, dlaczego uwielbiam nasze wycieczki? Bo jesteśmy znowu w miejscu, gdzie biała stopa tutaj nie zachodzi. Gdzie biały turysta jest egzotycznym turystą. I właśnie tak wyglądamy my, siedząc wśród bardziej opalonych, jedzących, gdzie nie ma dostępnego menu po angielsku. I wiecie co? Jest cudownie. Wszyscy na nas patrzą, my się uśmiechamy, próbujemy dojść do, do wszystkiego, tłumaczymy sobie na swój sposób i ogarnęłyśmy czaczę.
Ale wybierałyśmy tak długo, że pani w końcu do nas podeszła i zaczęła do nas mówić po angielsku, czy smażony ryż, czy chcemy makaron. I ja sobie wzięłam smażony ryż z omletem, a Mariolka miała wziąć zupełnie co innego, a wzięła to, nie wiem dlaczego, poddałaś się, czy co?
Nie, bo myślałam, że to jest smażony ryż z bazylią i z tym, a nie, że sama smażona bazy- bazylia.
To trzeba było może powiedzieć, że basil, rice,
Tak, a my później, a później my tak wychodzimy na tym, że sto pięćdziesiąt zapłacimy, bo liczą nam na za oddzielne, tak.
dwa dania. No.
Ja chcę kolę. Mogę chcieć kolę? Czy to jest niezdrowa kola?
No.
W szkle.
Mysza.
Niezdrowa. Dobrze. Idę, idę po przestawić motocykl. Możesz nagrać, jak przestawiam motocykl w cień.
A gdzie jest plecak?
Wczoraj wynajmowałyśmy skuter. Zapłaciłyśmy sześćset pięćdziesiąt za trzy dni i możemy go oddać w sobotę wieczorem, co jest fajną opcją, bo w niedzielę wylatujemy już. Mamy lot z ChiangRai do Krabi z przesiadką w Bangkoku i właściwie mamy go z samego rana, więc jakoś bardzo rano w środku nocy musimy wyruszać. Także skuter mamy na trzy dni. Myślę, że wiele dzięki temu zobaczymy. Wybieramy się dzisiaj na plantację kawy tuż po obiedzie. Mariolka znalazła, że jest jakaś plantacja kawy. Opinie są świetne, ludzie zachwyceni. Więc jestem bardzo ciekawa tego miejsca i tej kawy. Bardzo chętnie bym spróbowała takiej kawy.
Dość szybko.
Mo- myślisz, że mogę tam podejść? Moja kokolesza.
Czy my dojedziemy z
To ja się przejdę na górę. Przepraszam ciebie.
Ja pierdykam, jak tam do... Tutaj to zakręcę tutaj.
Ale się kutłasisz, kokolesza.
Kurwa, bo mnie
Dam rady. Pojechało.
Skuter masz.
Dojechałyśmy na miejsce. Dojechałyśmy na miejsce. Droga była kręta i wymagająca, ale moja żona dała radę. O, sztacha wali. Dasz mi też? Tutaj mamy wejście do coffee baru. Idziemy obczaić rejony. Ogólnie jest to pośrodku niczego, wysoko w górach. Koguty tu są nawet. <laughs> Mariolka zjadła. A jak to smakuje?
To jest fasola.
Jak fasola. Idziemy dalej. Tu się coś suszy. A ja taką piękną będę piła. Nie dam rady, tak? Może jest. To tak to wygląda. Co innego motorosłek, ale taki pierdolony. Nie dam rady, tu niech tak. Ależ oczywiście. Wow. <laughs> Pani przewodnik.
Pani przewodnik, proszę. To jest roślina kawowca. To są coffee cherries, czyli tak zwane ym, kawowe wiśnie. W każdym razie tak się nazywa po prostu owoc kawy. Te zielone świadczą o tym, że to jest jeszcze niedojrzałe. Zbieramy czerwone, zbieramy czerwone i poddajemy obróbce. Najpierw suszymy albo moczymy, a później wypalamy. I tu też jest kaw, kaw, kawowe owoce, owoce kawowe.
Kawowe, kawowe.
A tu są koreańskie jakieś dzieci. <laughs> One wyglądają jak koreańskie. Ej, widzicie?
Ale są słodkie. Dwa bąble.
Są słodkie.
A co tam jest? Nie wiemy.
Pewnie pokoje.
O.
Pewnie pokoje. O, tutaj, a tutaj już pokazywałaś.
To już nagrywałyśmy.
Tutaj już jest właśnie złowiona. Ale pachnie cynamonem.
Hmm.
Hello! Dzieci niemowe. Ale biegną.
Można na... Są słodkie.
High five! High five! Nie? Piąteczka. Piąteczka? Yeah! You too? <laughs> Brawo!
One jakieś pieniążki trzymają. Może pieniążki by chciały.
Uciekaj.
<laughs>
Kurczaczki. Może damy jakiegoś pieniążka? Trzymaj kamerkę.
Ale jakieś drobniaczki takie naprawdę.
Jasne. Po piąteczce?
No.
Dobrze. Damy czy nie?
Nie wiem.
No dobrze.
Ja nie wiem, mysza, jak czujesz?
Pewnie by się ucieszyły. Nagrała się bez pozwolenia. Fu, dziś patrzy na mnie tu.
Dotarłyśmy na jedzenie oczywiście.
A skądże? Ale tu są orzeszki, la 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 la. Mm.
Dobre? Czy tego?
Tak. Jak smakuje tofu?
Nijak.
No i tak właśnie smakuje.
Ja mam tofu. Miałam mieć sałatkę z tofu. Ale generalnie jest to tofu w jakiejś zupie, która przypomina zupę krewetkową.
Nie głupie, nie? Ja mam zajebiście. Nie wiadomo kiedy na naszym stoliku wylądowały dwa talerze warzyw. Coś o tym wiesz? <laughs> Podsumujmy tę pyszną kolację. Mariolka uratowała ją, bo poszła po warzywa smażone, bo inaczej było bardzo średnio. Dałyśmy dwieście batów za to tofu, te trzy rodzaje.
Żart, to jest żart.
W ogóle to nie miało nic wspólnego ze zdjęciem.
Właśnie o to chodzi, że my się nacięłyśmy na zdjęcie, które było przepiękne. To było naprawdę przepiękne. Trzy posiłki, które wybrałyśmy, były naprawdę dla oka przyjemne.
Mm.
Po czym przynieśli nam kawałek tofu wysranego. Wyglądało jak wysrane.
Ale porcyjki takie też, że to wyglądało jak przystaweczki jakieś, a nie dania główne. A naprawdę, o matko, pies się czocha nad mandarynkami.
No i
Ten piesek, o, świetnie to wygląda. <laughs>
<laughs>
No dobra, no, to mi mów. Także ostatecznie najadłyśmy się tylko dlatego, że wzięłyśmy z innego standu te warzywa. Więc, no i finalnie zapłaciliśmy dwieście sześćdziesiąt.
Ale ja powiem, co to za historia z tymi warzywami. Wczoraj też zamawiałyśmy tam warzywa. Też w tym cieście smażone na głębokim oleju. No to już pal licho, że smażone na głębokim oleju. Ale wczoraj też był problem. Przyniósł, facet nam przyniósł dwa dania, których nie chciałyśmy. Jedna sprawa to był mój błąd, bo na samym początku powiedziałam mu, że chcemy frytki, a on powtórzył numery i ja tego nie sczaiłam. Więc to był mój błąd, że przyniósł nam spring rollsy. Ale drugi błąd, który się pojawił dzisiaj też, jest napisane na tablicy dwa dania obok siebie. Mix vegetables, które kosztowało sześćdziesiąt i crispy veggies, które kosztowało trzydzieści. Więc chcąc zamówić dla nas dwóch jeden talerz, mówię, że chcę mix vegetables, bo jak sama nazwa mówi, mix to jest warzyw, tak? Ja tak zrozumiałam. I wczoraj też. Po czym patrzę, a pani nakłada w ogóle do smażenia <laughs> też szprotki, yy, krewetki. Ja mówię, nie, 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 ja tego nie chcę, ja chcę mix vegetables. I ona mówi, no numer jedenaście. Ja mówię, tak, że chcę warzywa same, bez żadnego mięsa i bez niczego. A ona, nie, no to nie to. I sobie myślę, dlatego wczoraj jadłyśmy rybę, bo i kurczaka, którego nie chciałyśmy, bo według nich mix vegetables to jest kurczak, e, szprotka, krewetka, cebula
Mm. I kurczaka, którego nie chciałyśmy. No i warzywa.
Ba- e, batat?
Batat i coś tam.
Fasolka szparagowa jakby.
Więc dobrze, że dzisiaj odezwałam mordę, chociaż zaczęli już robić. I o ile żona była miła, to ten facet, który wczoraj też się nie mógł z nami dogadać, to już tam pod nosem coś się burkał. I sobie pomyślałam, kurczę, no sorry memory, ale trzeba pisać. Te zdjęcia też w ogóle nie pokazywały, nie pokazują, co jest w środku, bo jakby tam było napisane mixed vegetables, ale było wyraźnie pokazane, że to jest krewetka albo szprotka, no to jeszcze inaczej, a to po prostu wszystko w cieście wygląda tak samo. No i to jest historia, że zamiast tego zeżarłyśmy, musiałyśmy zeżreć dwie, dwa talerze yy, mniejsze, bo one były w cenie tego, co zapłaciłam za ten mixed vegetables. Także taka jest historia. Idziemy do domu, mamy trzydzieści minut. E, I co? I żegnamy się z Państwem. To był...
Żegnamy się, zapraszamy na kolejnego vloga. Jeśli Wam mało, zapraszamy do działu dla osób wspierających. Tam są dodatkowe vlogi z jakichś naszych przypałów z Tajlandii.
Dzisiaj Czasta się zmartwiła, bo mówi do mnie, żono, mamy mniej obserwujących tych subskrybentów,
Wspierających, ja będę tłumaczyć.
wspierających.
<laughs>
Więc jeżeli chcesz zostać wspierającym, żeby Jaście poprawić humor, no to zapraszamy Cię serdecznie.
Było miło.
Dziękujemy Ci pięknie i do zobaczenia.